Siema, cześć, ja jestem Paju i pomimo, że Diablo 4 na horyzoncie wciąż nie widać, to jest to idealny moment, aby porozmawiać troszeczkę o rzeczach, które Blizzard mógłby zaprezentować nam w najnowszej odsłonie serii Diablo. Z góry zaznaczam, że informacje, którymi się kierowałem w tym materiale, pochodzą z bardzo wczesnej gry, stworzonej na potrzeby BlizzCona 2019 i prawdopodobnie mogą ulec zmianie. Tak więc bez zbędnego gadania zapraszam Was do 10 rzeczy, które chcemy zobaczyć w Diablo 4. Do dzisiaj pamiętam, jak za dzieciaka przychodziłem do kolegi i przyglądałem się, jak ten przeżywał swoje przygody w Diablo 2, wyrzynając hordy wrogów. We dwójkę dyskutowaliśmy na temat gry, przedmiotów, potworów, no ale pomimo wszystko pozostawałem jedynie biernym obserwatorem. Wyobraźcie sobie teraz sytuację, że przychodzicie do tego samego kolegi z własnym padem i zamiast tylko się przyglądać, łączycie siły i na podzielonym ekranie prowadzicie wspólną rozgrywkę. W konsolowej odmianie Diablo 3 Blizzard zaprezentował pierwsze wydanie podzielonego ekranu, które jednak nie obyło się bez wad. Mianowicie tylko jeden gracz mógł w danym momencie ustawiać umiejętności czy przeglądać ekwipunek, no i mimo tego, że obraz był podzielony, to gracze nie mogli zbytnio oddalać się od siebie. Jednak od czasu premiery konsolowego Diablo 3 minęło już 7 lat, więc miejmy nadzieję, że Blizzard zaoferuje nam większą swobodę w trybie split screen i tym razem zarówno na konsole, jak i pecety. Jednym z lepszych pomysłów Diablo 2, którego zabrakło w kontynuacji serii, były słowa runiczne. Z pozoru zwykłe i niepotrzebne przedmioty z miejscem na klejnot można było przekształcić w naprawdę potężny oręż czy zbroję. Blizzard zapowiedział powrót do korzeni i bardzo możliwe, że runy wrócą do gry, lecz wygląd i zastosowanie tego systemu może różnić się od tego, co widzieliśmy w drugiej odsłonie serii. Nie zapominajmy w końcu, że to gra hack and slash i głównym źródłem zdobywania przedmiotów powinno być RNG, czyli losowa szansa na drop z potworów i bossów. Na przykład słowa runiczne z drugiego Diablo były na tyle potężne, że przeważająca ilość buildów postaci używała kombinacji w zbroi Jach Ith Ber, tak zwanej enigmy, która pozwalała każdej postaci na teleportację. Tak więc wyczekujmy słów runicznych w Diablo 4, lecz w bardziej przystępnej i zbalansowanej formie. Dla niektórych może to być dość kontrowersyjny wybór, ale jako zagorzały fan trybu PvP w wielu grach uważam, że ten element byłby niesamowitym dodatkiem do gry. W Diablo 2 spędziłem ogromną ilość godzin duelując się z innymi graczami przed obozem w pierwszym akcie. Gra nie była idealnie zbalansowana wokół tego aspektu, lecz możliwości kustomizacji, liczba buildów i przygotowywania, aby mieć górę nad innymi graczami, sprawiały, że tych niedociągnięć nie było widać, a w porównaniu z tym, co zaoferowała trzecia część, to mimo wszystko nie była ziemia. Do tej pory Blizzard zapowiedział tryb World PvP, w którym będziemy mogli zabijać graczy, którzy po prostu zajmują się swoimi sprawami w świecie Sanktuarium. Lecz ja wciąż mam nadzieję, że rankingowe PvP, jak chociażby areny z gry World of Warcraft, powstaną.
Kilka lat wstecz nie do pomyślenia było, aby gracze z różnych platform byli w stanie wspólnie grać w jeden tytuł bez żadnych komplikacji. Dzisiejsza technologia jednak sprawiła, że w niektórych grach takie rzeczy to już norma. Allen Adham, producent wykonawczy Diablo 4, w wywiadzie dla brytyjskiego magazynu Telegraph zapowiedział, że firma pracuje nad tym, aby gracze z każdej z platform byli w stanie razem przemierzać świat Sanktuarium. Niestety Blizzard jest dość znany z niedotrzymywania obietnic, więc czas pokaże. Jedną z rzeczy, które odróżniały stare kultowe gry RPG od niektórych dzisiejszych tytułów, było inwestowanie w cechy czy statystyki. W Diablo 2 były to siła, zręczność, żywotność i energia, które mogliśmy rozdysponować wedle naszego uznania, tworząc postaci i buildy takie, jakie chcemy. W Diablo 3 zastosowano już automatyczne rozmieszczenie cech, które miało zapewne ułatwić nowym graczom przygodę, gdyż ci z powodu niewiedzy mogliby rozmieścić je w taki sposób, że ich heros nie byłby w stanie poradzić sobie z przeciwnościami gry. Według mnie jednak gry RPG powinny prezentować widoczną linię pomiędzy nowym graczem, a takim, który poświęcił swój czas, aby zgłębić tajniki gry. I mam nadzieję, że ten właśnie system wróci do nas w najnowszej odsłonie Diablo. Każdy z Was, kto spędził długie godziny maniacząc w Diablo 2, kojarzy pewnie moment, w którym gra zwyczajnie stawała się zbyt prosta. Największe wyzwania można było zrobić z zamkniętymi oczami i nawet najpotężniejsi z bossów padali na jeden, maksymalnie dwa strzały. To niestety sprawiało, że uczucie progresji bardzo szybko przestawało być odczuwalne, a dla niektórych to właśnie był najważniejszy element rozgrywki. Wadę tę starano się naprawić w dodatku do Diablo 3 The Reaper of Souls i jego głębokich szczelinach. Podziemia te przemierzało się od poziomu pierwszego, drugiego, trzeciego itd. W nieskończoność, a obrażenia oraz życie potworów rosły adekwatnie do poziomu szczeliny. Był to jednak sztuczny sposób zwiększania poziomu trudności, tworzony tak zwane gąbki na obrażenia. Wyobraźcie sobie teraz sytuację, w której musicie nauczyć się umiejętności i mechanik danego bossa, aby dać mu radę. Bardzo dobrze zastosowano to w World of Warcraft, gdzie każdy wyższy poziom trudności rajdu wnosił nowe mechaniki, które musimy znać, aby przetrwać. Idziemy więc na takiego Diablo pewnie, że zabijemy go w 3 sekundy, tak jak robiliśmy to 100 razy wcześniej, a tu nasz adwersarz używa umiejętności, z którą się nie zaznajomiliśmy i natychmiast zamiata nami podłogę. I to jest to, co właśnie powinno znaleźć się w Diablo 4. Mechaniki, której bardzo brakuje mi w dzisiejszym Diablo 3, to właśnie handel. W drugiej odsłonie cyklu poznałem wielu dobrych znajomych właśnie poprzez handel, a jako alternatywny sposób zdobywania przedmiotów sprawdzało się to idealnie. Nie zapominajmy, że tak jak wspomniałem już wcześniej, główną ideą gry Diablo jest zabijanie mnóstwa potworów i zdobywania z nich coraz lepszych przedmiotów. Blizzard zapowiedział jednak, że zamierza wypuścić handel w okrojonej formie, ale nie znamy jeszcze szczegółów, lecz umożliwiając nam handel większością przedmiotów, poza tymi najlepszymi, byłoby nie lada miłym zaskoczeniem.
Seria Diablo zawsze była zamkniętym doświadczeniem, a zakładaliśmy własne gry będące swego rodzaju miniserwerami, na których naraz mogła grać jedynie garstka graczy. Wraz z nadejściem czwartej części gry Blizzard postanowił pójść o krok dalej i udostępni nam jeden wielki świat rodem z gier MMORPG, gdzie będziemy mogli w stanie spotkać dziesiątki graczy. Właśnie z tego powodu udostępnienie graczom o podobnych celach miejsca, w których mogą wspólnymi siłami starać się do czegoś dążyć i czerpać z tego korzyści, wyszłoby grze na plus. Eventy, wojny gildiowe i jakiegoś rodzaju domy gildii czy zamki urozmaiciłyby rozgrywkę i dały grupie ludzi wspólne cele. Chyba każdy z nas chce być tym kimś specjalnym, wyróżniającym się z tłumu. Według Blizzarda Diablo 4 ma zaoferować graczom możliwości kustomizacji postaci. Będziemy więc mogli zapewne zmieniać fryzury, brody czy kolor skóry, ale sam chciałbym zobaczyć coś więcej. Coś pokroju unikatowych transmogryfikacji, wierzchowców czy może odzwierciedlenia nieba lub piekła. Gdyby nasza postać była w stanie wybrać, po której ze stron konfliktu chce się opowiedzieć, mogłaby wtedy podobnie jak w Diablo 3 używać anielskich bądź demonicznych skrzydeł i tym podobnych rzeczy. Trzeba pamiętać, że rozbudowana kustomizacja, która nie daje się ponieść zbytnio fantazji, patrzę na was, koreańskie MMORPG, będzie idealnym dodatkiem do gry. Tak długo jak nie będziemy biegać po kaprysowie w tęczowych pelerynach, mordując jednorożce. Najważniejszym elementem hack and slashy, jak i gier RPG w ogóle jest nic innego jak loot. Oręż i zbroje, jakie zdobywamy z pokonanych przez nas przeciwników, powinien napełniać nas ekscytacją, lecz niestety twórcy nie zawsze potrafią dobrze zbalansować tę część rozgrywki. Dobrym przykładem będą tutaj dwie ostatnie części Diablo. W drugiej części na przykład najlepsze przedmioty czy runy były tak rzadkie, że mogliście przez całą swoją karierę w grze nigdy nie ujrzeć żadnego takiego dropu. Powodowało to, że gdy jednak nam się poszczęściło, to ogarniało nas uczucie euforii. No niestety niewielu mogło tego doświadczyć i musieli zdobywać przedmioty w alternatywny sposób. Diablo 3 natomiast zarzucało nas taką ilością przedmiotów legendarnych i unikatowych, że mieli je wszyscy wasi znajomi i ich starzy. Miejmy więc nadzieję, że w Diablo 4 Blizzard zaskoczy nas systemem lootu, który będzie na tyle częsty, by dać nam uczucie szczęścia, a nie je odbierze. To by było na tyle, jeśli chodzi o 10 rzeczy, które chcielibyście zobaczyć w Diablo 4. Jeśli film Wam się podobał, to dajcie lajka, subskrybujcie i jeżeli jest coś jeszcze, co chcielibyście zobaczyć w grze, to podzielcie się tym z nami w komentarzu, a tymczasem to by było na tyle i widzimy się w następnym filmie. Peace!
Hell is coming, brother. Hell is coming.